Cześć, z tej strony Daniel z Flycars. Znajdujemy się dzisiaj na Coparcie, a zaraz przy wejściu trafiły nam się dwie ładne zabaweczki. Mamy Bentleya Arnage, możecie zobaczyć więcej informacji właśnie po tym numerze. W bardzo ładnym lakierze, na ciekawych kołach z chromem. Niestety obydwa samochody są zamknięte. Patrzyłem troszkę na tego Bentleya, nie widzę za dużych uszkodzeń. Oczywiście on tutaj troszkę już stoi, jest to starszy Bentley. Jak widzimy, zawieszenie z tej strony opadnięte, ale w środku naprawdę wszystko jeszcze dość ładnie wygląda. Auto ma 53 tysiące mil. Przejdźmy teraz do Mercedesa. Oczywiście jest to klasa G z wersji AMG 63. Jak widzimy, stuknięta tutaj z przodu od strony pasażera. Możecie właśnie tutaj zobaczyć, cały tutaj właśnie grill jest wciśnięty, a jak i również całe nadkole. Wydaje mi się, że koło zostało też wsunięte do środka. Możecie zobaczyć, że nie jest dopasowane do tego z tyłu. Jest to jeszcze starszy model Mercedesa. Nie jest to ten najnowszy, który wyszedł w tym roku. Ale co jak co, naprawdę ładna zabawka w ciekawym żółtym kolorze. Przejdziemy się dalej, zaraz pokażę Wam następny samochód. Następnym samochodem, który chciałem Wam pokazać, jest to Alfa Romeo Giulia w fajnym szarym kolorze. 23 tysiące mil, jak możecie zobaczyć już od razu w środku. Niestety cała kierownica poszła, cała poduszka powietrzna od kierownicy, tak samo naczepka. I szyba z przodu jest na pewno do wymiany. Nie wiem, czy możecie zobaczyć dobrze, czy od środka lepiej. O, mocno została uderzona, ale wszystkie książki i tak dalej nie zostały. I następnym problemem w tym samochodzie jest to, że został otwarty w szyby dach. Chociaż zostało to zaklejone, ale spodziewałbym się troszkę wody w niej, chociaż nie czuć, nie śmierdzi w niej za bardzo. Co jak co, auto było stuknięte od strony pasażera. Nie widzę tutaj żadnych dużych zniszczeń oprócz lampy, nadkola, zderzaka, no i oczywiście maski.
Myślę, że jest to wszystko sensownie do roboty, nie byłoby zbyt dużych problemów, jeśli chodzi o problemy mechaniczne, czy jeśli chodzi o półosie, o zawieszenie. Wątpię, że byłoby jakiś problem z tym. Nie mam tutaj za dużo miejsca, żeby wam pokazać dokładnie, jak mniej więcej to auto wygląda pod spodem. Przejdziemy się wokół niej, patrzymy. Jest to wersja Q4 z napędem na wszystkie koła. 23 tysiące mil, tak jak wspominałem. Naprawdę fajne, ładnie wyglądające zabawki. Bardzo mi się podoba to, co Alfa zaczęła robić z swoimi nowymi modelami. Zaczęło się to od Alfy 4C. I naprawdę z Alfy nabywają na popularności, przynajmniej tutaj u nas w Stanach. Wiem, że w Europie od dawna Alfy były popularnymi samochodami. Może nie najpopularniejsze, jeśli chodzi o mechanikę i ich sprawność mechaniczną, ale są do utrzymania. Następnym samochodem, który chciałem wam pokazać, jest to Lincoln Nautilus w ładnym czerwonym kolorze. A wiadomo, Lincoln to Ford, zbudowany na bazie Forda. Pierwszy rzut oka... A, kurczę, pokazałem już w ujęciu. Pierwszy rzut oka nie widziałem zbyt dużych uszkodzeń. Niestety podchodząc do tyłu, a możemy zobaczyć, co mniej więcej się stało, gdzie to auto było uderzone. Widzicie, myślę, że całe drzwi od strony kierowcy pasowałoby wymienić. A tutaj możecie zobaczyć, drzwi tylne nie domykają się. Jest zaznaczone. Małe wgięcie tutaj. Rzeczoznawca wszystko sprawdził na tym samochodzie. Zostało ono... Panele zostały ściągnięte. Myślę, że też trzeba będzie poprawić coś na zawieszeniu. A widzimy, że to koło zostało troszkę wsunięte. I naprawdę, naprawdę tutaj jest dość dużo roboty, jeśli chodzi o naprawy. No cóż, myślałem, że będzie dość ładny okaz, ale niestety klapa się nie otwiera. Tak samo lampa od strony pasażera. Nie rozumiem, czemu ona została ściągnięta. Nie widzę tutaj żadnych większych uszkodzeń, ale została ściągnięta. Możemy zobaczyć, auto w środku wygląda naprawdę ładnie, a oprócz tamtego zabrudzenia na drzwiach. Full panorama. Ciąga się przez cały dach.
To jest sprytny, zgrabny, mały SUV. Chociaż może nie nawet taki mały, myślę, że to jest mid-size. Wejdźmy do środka. Lincoln jest tak naprawdę troszkę premium wersją Forda. Mamy lepsze materiały w tych samochodach. Możecie zobaczyć. 11 tysięcy mil. Prawda, niedużo. Auto jest z 19 roku. Szkoda, że już uszkodzone. Fajne koła dość ma. Naprawdę ładne. Lincoln postarał się, jeśli chodzi o design swoich nowych kół. No ale cóż, myślę, że to nie gra dość dużej roli w aucie tak uszkodzonym. Nic, przejdziemy się do następnego samochodu. Następny samochodzik, który chciałem wam pokazać, jest to Maserati Ghibli. Widzimy dość duże uszkodzenia od strony kierowcy, ale myślę, że oprócz wymiany drzwi i troszkę roboty blacharskiej, to by nawet nie wyglądało nie tak źle. Jest to naprawdę sensowny samochód. Maserati Ghibli sprzedają się w Stanach bardzo, bardzo dobrze. Zwłaszcza, że potaniały naprawdę. Nowe Ghibli kosztuje około 80 tysięcy dolarów po podatkach. Jeśli szukacie używanego egzemplarzu od dealera, możecie znaleźć niektóre, które mają około 70 tysięcy mil zaraz po gwarancji, a za 28, 35 tysięcy dolarów bez problemu. Wejdźmy sobie do środka. Widzimy szyberdach lunarne. Premium materiały oczywiście. Jak wiecie, Maserati współpracuje z Fiat, z Chryslerem. To Ghibli jest akurat Q4, czyli napęd na wszystkie cztery koła, co w Chicago jest naprawdę dużym plusem. 77 tysięcy mil. Nie wydaje mi się, że to jest aż tak dużo na ten samochód. Widziałem samochody, które miały dość troszkę więcej mil przejechane. Jeśli ono było dobrze zadbane, myślę, że to byłby sensowny zakup. A jak wiecie, Maserati ma, przynajmniej jeszcze te modele, mają silniki, które były zaprojektowane przez Ferrari. W tym siedzi V6 na Twin Turbie, około 400 paru koni.
Fajnie to gada. Naprawdę fajnie też jeździ. Po więcej info, zaraz pokażę Wam numer, możecie zawsze do nas pisać. Jest to auto z 2015 roku. Nie jest on na oryginalnych kołach, ale wygląda też dobrze. Czarny dach. Myślę, że ktoś, kto szukałby takiego samochodu, byłby z czegoś takiego zadowolony. No nic, przejdziemy się do następnego samochodu. Tak w dodatku chciałem tylko Wam pokazać to Infiniti, które naprawdę zostało dość mocno, mocno uderzone. Wydaje mi się, że wylądowało ono na stronie pasażera i przejechało się parę dobrych metrów. Jak widzicie, możecie zauważyć wszystkie tutaj rysy. Cała strona pasażera jest uszkodzona. Przednia szyba praktycznie złamana na pół. Wiadomo, takie duże SUV są dziwne i co mnie smuci, jest to auto opisane jako... Jest napisane na tym samochodzie Bio, Blood, czyli nie chcę zaglądać do środka, ale na pewno ktoś stracił trochę krwi w nim. Widzicie, całe tutaj koła są wgniecione. Mam nadzieję, że ktokolwiek tym samochodem jechał, jest ok. Pamiętajcie, auta są zawsze do wymiany, ale życie nie. Więc uważajcie na siebie. Przejdziemy się do następnego samochodu. Zaraz do Was wracam. Mamy przed sobą Forda Excursion. Chciałem tylko tak dodać dla ciekawostki. Z silnikiem V10. Były to dość popularne samochody. Nadal są, zwłaszcza nowszy model. Ale były popularne z tego względu, że mogły pociągnąć naprawdę dość dużą wagę ze sobą, jeśli ktoś miał jakąś łódkę czy naczepę, którą chciał czymś ciągnąć. O, naprawdę były ogromne. Widziałem, tutaj troszkę rdzy się pokazuje. Widziałem, że gdzie w garażu gdzieś na Bliskim Wschodzie znaleziono 4 egzemplarze, które były sprzedane za 150 tysięcy dolarów. Oczywiście to były stare samochody, z tym, że nie miały dość dużo mil przejechane i siedziały praktycznie cały czas w garażu celnym ze względu na problemy przy transporcie. No nic, taka ciekawostka. Następny samochód, który chciałem wam pokazać, jest to BMW X5 z 19 roku na nowej budzie. Samochód ma aftermarket wheels Roham, jeśli się nie mylę. Tak, możecie zobaczyć.
Osobiście te koła mi się nie podobają. Wolę je bardziej na seryjnej feldze, ale zostawię wam to do opinii. Możecie już zauważyć, auto było bite z przodu, ale też nie widzę tutaj takich dość dużych uszkodzeń. Wszystko mniej więcej w ramie wygląda ok, oprócz tego nadkola, które właśnie tutaj jest też przedarte. Możecie zobaczyć. Roczny samochodzik, no prawie dwuroczny, 18 tysięcy mil. W białym kolorze. Maska nie jest jeszcze naprawdę w złym stanie, jest to do odratowania. Pokażę wam to z bliska. Tak jak mówiłem, tutaj nie ma dużych uszkodzeń, jeśli chodzi o ramę. O, niestety koło dość mocno uderzone. A tak jak wspominałem wcześniej, są to koła nieseryjne, które zawsze można zmienić. Wejdźmy do środka. Przerysowane lusterko. Niestety auto jest zablokowane. Ale zobaczymy mniej więcej, jak to wygląda. Możecie zobaczyć brązowe skóry. Zobaczmy z tyłu. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tym samochodzie, macie tutaj numer. O, to sprzedawane przez Allstate. Ale możecie od razu widzieć, że panorama przez cały dach. No i jest to dwuletnia X5. Auto naprawdę popularne. Myślę, że ktoś na pewno byłby tym zainteresowany. Zaraz pokażę wam następny. Spokojnie, spokojnie. To nie jest następny samochód, który chciałbym pokazać. Tak, tylko dla zainteresowanych mniej więcej jak dokładnie w tych nowych BM-kach wygląda wnętrze. Niestety nie możecie tutaj za dużo <laughs> zobaczyć, ale widzimy wszystkie poduszki rozłożone. Dużo części. Znowu jest to <laughs> samochód uderzony z przodu. Wow. Z tym, że nie jest to jeszcze tak najgorzej, ale możecie zobaczyć, tutaj wszystko od dołu jest też ściągnięte, a wydaje mi się, że auto ma też uszkodzenia od dołu właśnie.
No nic, przejdziemy się teraz do następnego samochodu. A następnym samochodem jest Lexus RC 350 z serii F Sport. Co to znaczy? F Sport jest, nie chcę powiedzieć tak jak AMG dla Mercedesa, czy jak M Sport dla BMki. Mógłbym to porównać mniej więcej do M Sportu, czyli mamy bardziej troszkę agresywne panele, a bardziej agresywne, większe koła. Auto ma 91 tysięcy mil, ale jest naprawdę ładnie to wygląda w środku. Wejdźmy. Na Lexusa 90 tysięcy mil, niczym bym się nie bał. Ładne, ładne białe skóry. Zadbane. Fajnie pachnie nawet w środku. Możecie zobaczyć większość części. Auto jest bite z przodu, zaraz tam przejdę. Większość części, które byli w stanie zmieścić, zmieścili do tyłu bagażnika. Fajne sportowe autko. Oczywiście nie ma klucza. To jakiś carbon fiber, tak dalej. Przynajmniej coś, co wygląda jak carbon fiber. Oj właśnie, jeszcze F-Sport, co dodaję do Lexusów, jest to, że zegary w środku jest tylko jeden zegar, który pokazuje wam wszystkie informacje. Na środku macie prędkość, a na zegarze dookoła jest tachometr, czyli chodzi o obroty. Wyjdźmy z niego. Trochę dość niski samochód. Jeżeli bylibyście zainteresowani nim, tutaj macie numer. Auto z 2015 roku, jakieś 90 tysięcy mil. Przez 5 lat jeżdżone, ale wiadomo, jest to Lexus V6. <laughs> Jeśli był tylko do niego olej lany i nie był za bardzo katowany, a naprawdę te RC, z tego co widziałem, nie jeżdżą jakoś szaleńczo. Auto jest na koła zapasowym. Myślę, że coś z seryjnym mogło się stać. I tak jak wcześniej wspominałem, wszystko z przodu jest ściągnięte. Zderzak jeszcze do uratowania tak naprawdę. Zderzak jeszcze nie wygląda najgorzej, ale widzicie zwykłe lampy i te LED lampy pod spodem zostały ściągnięte. Cały grill został ściągnięty. Co jak co, w czarnym kolorze, na ładnej feldze to auto prezentuje się bardzo ładnie. Przejdę, pokażę wam jeszcze z tyłu.
Idziemy oglądać dalej. A dalej to tak naprawdę samochód obok. Mamy przed sobą Jeepa Grand Cherokee w czarnym lakierze. 70 tysięcy mil. Możecie zobaczyć, bity od strony pasażera. Za tutaj lampa weszła. Możecie zobaczyć wszystko mniej więcej, jak to wygląda. Mamy jakieś szczęście dzisiaj do samochodów bitych z przedniej strony pasażera. Jest to trzeci czy czwarty samochód, który został uderzony mniej więcej w podobny sposób. Ten, wiadomo, jest uderzony bardziej z przodu, ale co jak co, wszystkie dzisiaj udają się od tej samej strony. Niestety to koło, które zostało wgniecione, nie pozwala mi dojść tam za dobrze. A tak jak możecie zobaczyć, coś mi się nie podoba w tym zawieszeniu. Niestety jest ono jakoś opuszczone. Tak jakby jakoś siadło. Zobaczmy go do środka. 71 tysięcy mil. Może nie będzie najgorzej. Wygląda nawet ciekawie. Oczywiście głośniki Harman Kardon. Też naprawdę blisko siedział. Nie mamy prądu ani kluczyka, więc nie odpalę wam tego samochodu. Ale mniej więcej możecie zobaczyć, tak wyglądają kilkuletnie Jeepy Grand Cherokee ze środka. Mamy tutaj całą panoramę, która idzie przez cały dach. O, jakieś rysy na... A znaczy uderzenia na szybie. Prawdopodobnie od impaktu o stronę pasażera. Wgniotło trochę szybę, która popękała. Przejdziemy się dalej. Myślę, że powoli będziemy kończyć dzisiejszy spacer po Coparcie. Następnym samochodem, który chcę wam pokazać, jest to Mercedes E400 w Cabrio, który nie ma naprawdę tak dużych uszkodzeń. Widzimy, jest lekkie wgniecenia, troszkę lakier zszedł, ale co jak co, wygląda to dość żywo. Uderzony znowu z przedniej strony od pasażera. Nie widzę jakichś większych uszkodzeń na kole, nie jest ono wgniecione, a niestety jest. Widzicie, jest tutaj lekko nagniecione koło. A, wszystko jest do naprawienia. Klosz od lampy pęknięty. Zderzak i grill lekko.
Wejdźmy do środka. O, w środku niestety już troszkę poduszki. O, możecie zobaczyć, eksplodowały od strony kierowcy. Ale kolor, ten kolor brązowy na skórach naprawdę wygląda fenomenalnie. Wejdźmy do środka. No, jak wiecie, jest to Mercedes, czyli przede wszystkim luksus. Mamy głośniki Harman Kardon. Od sufitka wszystko wygląda nawet nieźle. Nawet nie liczyłbym na miejsce z tyłu, chociaż jeśli ktoś by się uparł, na pewno mógłby tam siedzieć. Podgrzewane i wentylowane fotele. Ciemne drewno. Fajnie się to prezentuje. Nie mam niestety kluczyków, auto też nie ma prądu na sobie, więc nie możemy go odpalić. Ale przejdźmy się do tyłu. Co mnie niepokoi, to właśnie jedynie to miejsce tutaj. Mogliby to zakleić taśmą. 44 tysiące mil na tym samochodzie. A auto jest z 16 roku. Myślicie może, że to jest, że lakier jest czarny. Nie, auto jest niebieskie. Możecie zobaczyć to troszkę bliżej. Wiem, że te auta, które siedzą już tutaj troszkę i zbierają kurz. No niestety lakier nie wygląda na niego najlepiej, ale wiadomo, szybki detail i zawsze wszystko to można naprawić. Możecie zobaczyć troszkę uszkodzenia na tej masce, ale myślę, że nie jest jeszcze to najgorszy egzemplarz. Na pewno, na pewno do odratowania. Jeżeli zdecydujecie się na coś takiego, dajcie nam znać, piszcie do nas, a ja idę do następnego. A ostatni samochód, który chciałem wam pokazać, to Ford F350. To jest naprawdę duży truck, nawet jak na amerykańskie standardy. Ktoś go podniósł z tym, że chyba nie zdążył kupić dobrych kół do niego. Nie wygląda to za ciekawie, ale nie jest ten samochód uszkodzony wcale najgorzej. Jak widzicie, jest tylko wgniecenie na nadkolu. Tutaj i w drzwiach. Od strony kierowcy. Od strony pasażera auto wygląda naprawdę ok. Nie widzę żadnych problemów. Oczywiście ktokolwiek zdecydowałby się na kupno takiego samochodu, polecałbym kupienie troszkę większych kół.
Nie wiem, czy ktoś te koła po prostu tak zostawił, czy są koła seryjne od Forda, z tym, że nie wiem, czemu ktokolwiek by zdecydowałby się na zostawienie czegoś takiego. Mamy klucz. Wydaje mi się, że nie ma prądu w nim niestety. W środku nie ma żadnego szału, podstawowe wyposażenie materiałowe siedzenia. Ale jest to F350 Super Duty. Jest naprawdę duży truck, wygodny truck, który naprawdę ma potencjał. Możecie zobaczyć, to jest standardowe wyposażenie w Fordzie. A prawdopodobnie jest nawigacja i tak dalej. Z przodu, jak widzicie, ten podramiennik zmienia się w trzeci fotel. Gdzieś tutaj jest ten release. Możecie go tylko przyciągnąć i macie trzeci fotel, jeśli chcielibyście. Tak, co podobają mi się te troki. Naprawdę fajne i potężne maszyny. W ładnym szarym, szarym kolorze. Myślę, że jeśli chodzi o lakier, naprawdę fajny samochodzik. No i tak jak wspominałem wcześniej, jest to potężny samochód, naprawdę potężny, który nie będzie miał większego problemu, jeśli chodzi o tołowanie czy przyciąganie jakichkolwiek samochodów, trailerów, łódek, cokolwiek byście chcieli do niego podpiąć. Na tym samochodzie chciałem się z wami pożegnać, a skończyliśmy dzisiejsze obejście Copartu. Możecie zobaczyć, o, słońce powoli będzie zachodzić, a będziemy kierowali się do wyjścia. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobało wam się którykolwiek z samochodów, napiszcie do nas, dajcie nam znać. Myślę, że zawsze coś nam się zrobić. Cześć, trzymajcie się.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Zaznaczając dzwoneczek, będziesz otrzymywał powiadomienia o nowych filmach. Nie zapomnij polubić nas na Facebooku.